Bardzo serdecznie z tej strony K M X sto dwanaście, witam was w piątym odcinku z gry Call of Duty dwa. Kontynuujemy naszą przygodę. Słuchajcie, tutaj generalnie ta misja składa się tylko i wyłącznie z dwóch części, ale zobaczycie, jakie to będą części.
Libya, nineteen forty-three. The British Crusader tank enters its second year of service in the North African Desert Campaign. Desert tank warfare proves difficult and challenging for both sides. Dust clouds kicked up by the movement of the tanks and the firing of their cannons create poor visibility conditions during combat. Navigation is also a problem. The vast Libyan desert offers little in the way of recognizable landmarks. The British Crusaders, whose guns lack the range of their German counterparts, are forced to use massed high-speed charges to close within firing range. A dangerous strategy that leaves much to be desired.
No właśnie, no i pewnie teraz pewnie tak naprawdę wiecie, co to będzie generalnie za misja, czyli będziemy oczywiście tak naprawdę jeździć czołgami. Więc cóż, tak jak to było w pierwszym Call of Duty oraz w dodatku, tak samo w Call of Duty dwa będziemy właśnie, słuchajcie, jeździć czołgiem. I proszę bardzo. Słuchajcie, tak naprawdę w prawie w każdej części będziemy mogli sobie sterować tak naprawdę czołgiem. E, tak jak mówię, prawie w każdej części, bo będzie taka jedna część Call of Duty, e, drugowojenna, gdzie nie będzie można pokierować właśnie, słuchajcie, czołgiem. Co niestety mm, dla wielu było to straszny minus w pewnej części Call of Duty. Nie będę wam mówić, w jakiej to części, no bo oczywiście do tej części się zabiorę, no ale na pewno za jakiś długi czas. Na razie koncentrujemy się tutaj co i teraz. Słuchajcie, ta misja generalnie składa się z dwóch części, tak mówiłem. Nie są to długie naprawdę te części. Są bardzo króciutkie, więc prawdopodobnie to będzie bardzo krótki odcinek. No bo tutaj niestety tutaj twórcy dali nam tylko na chwilę pojeździć czołgami.
Co oczywiście wiadomo, to jest dla niektórych na minus, dla niektórych na plus. Patrząc na to, że możemy sobie właśnie jechać czołgiem, to to zawsze jest plus. Dobra. No dobra, no to za tym czołgiem, no to jedziemy. Ja generalnie tą misję bardzo dobrze pamiętam na też weteranie. Akurat ta część nie była trudna na weteranie. Późniejsza część, bodajże chyba w drugiej części całej misji była problematyczna. No dobra, nie wiem jakim cudem oberwałem, ale okej, już mniejsza z tym. Kurde. Dobra. Rozwalamy każdego. Dobra. Rozwalony. Dobra, ten też. Najlepsze oczywiście eliminować ich z boku, bo nie mają dobrego opancerzenia z boku czołgu. Dobra. Dobra. No i pięknie. Czołgi zostały rozwalone. Piękny widok. No i proszę bardzo, ukończyliśmy pierwszą część tak naprawdę tej całej misji. Została nam druga, która też nie jest jakoś zbyt długa. Ale ta druga część na weterana, powiem wam szczerze, że jest trochę wymagająca, ale nie aż tak. No, najlepsze nie popełniać jakichś głupich błędów, bo na weterana, jeśli popełniacie jakiś głupi błąd, to możecie powtarzać nawet trzydzieści razy ten sam poziom, bo na przykład nie zapoznaliście się z danym poziomem aż tak. Oczywiście ja te poziomy niektóre pamiętam dobrze, więc dla mnie nie ma to problemu, chociaż na weterana co prawda jeszcze nie skończyłem, ale zamierzam skończyć. Przejście sobie prywaty na weterana, bo nie będę wam pokazywać moje tak naprawdę przejście.
Bo to nie ma tak naprawdę sensu, no bo jednak przechodzenie na weterana to wymaga trochę poświęceń. A też jednak chciałbym zrobić z tego normalny let's play, a nie tak naprawdę męczyć się z tym, żeby wykonać misję w ciągu trzech godzin. Jedn-, jeden poziom, całą misję w trzy godziny, bo jeden poziom zajmie mi gdzieś tak, nie wiem, z godzinę. To ja tak właśnie nie chciałbym. Dobra. Dobra. Dobra, to już rozwalone działo. Jedziemy dalej, czyli tak, zniszczyć pozycję dział i zniszczyć czołgi Panzer V. Fu, Panzer dwa, co ja gadam? Czemu powiedziałem Panzer V? Nie wiem. Nic nie widzę. Dobra, dobra. Aha, czekałem aż to rozwalę. Dobra, proszę bardzo. Dobra, to też już rozwalone. To też na wszelki wypadek. Dobra, jedziemy dalej. Dobra. Gra zapisana. Jak miło. O, dziękuję bardzo za zniszczenie mi tego. No ale kurczę, przesuń się może łaskawie, co? Byłbym bardzo wdzięczny, gdybyś się przesunął. No panowie, jedziemy dalej, jedziemy, szybciutko. Nie ma co zostawiać tak naprawdę w miejscu.
Dobra, tutaj jedzie czołg, ale już, już go nie ma. Tutaj mamy czołg. Oczywiście, że tak. Dobra. Ten już rozwalony. Dobra. Do widzenia. Jedziemy dalej. Dobra. Rozwalony. Ten też. No i pięknie. No i pięknie. Wszystko rozwalone, czołgi rozwalone. I też misja będzie zaliczona. Proszę bardzo. Bardzo krótki odcinek to będzie, ale patrząc na to, że no to generalnie bardzo był krótki, krótka tak naprawdę misja. Więc cóż, w następnym odcinku będziemy dalej kontynuować, bo tak mówiłem, nie będę teraz przerabiał kolejne całą misję. Wolę to robić osobno. Chcę, żeby było dziesięć odcinków, a nie dziewięć. No, dla mnie się to nie opłaca po prostu, bo szczerze powiedziawszy, ja też nie mam zawsze czasu, żeby robić tak naprawdę dwie całe misje z rzędu. Ale dobra, mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. No i co, trzymajcie się, no i cześć. Na razie.